Apteczki osoby przewlekle chorej, czyli taki ciekawy temat dla osób, które są lekkimi hipochondrykami i suplementują wszystko, co się da. Szkoda waszego żołądka tak naprawdę. Zróbcie sobie najpierw badania, zobaczcie, jakie macie braki, a później dopiero suplementujcie. Nie trójcie się niepotrzebnie, bo my jako osoby przewlekłe unikamy wszystkiego po prostu, co trzeba łykać i robimy to tylko kiedy trzeba i tylko najbardziej potrzebne rzeczy, żeby jak najmniej brać, a zobaczycie, jakie można mieć apteczki i wtedy, że tak powiem, może zrozumiecie, że nie warto, że tak powiem, psuć sobie zdrowia. Tutaj mamy rzeczy typu feralgany, lek, że tak powiem, antybiotyk w razie czego, lek na wymioty, lek na serce, lek to jest stabilizator, to jest na tarczycę, to jest mój steryd. Nie, nie taki steryd, jaki się chodzi na siłownię, tylko taki, co się wyleczy, że tak powiem, zapalenie płuc. Na kaszel, który mi doskwiera, kiedy mam refluks i wtedy czasami jest, powiedzmy, to i nie pomaga, więc biorę jeszcze dodatkowo tamto. O, tu jest puste pudełko, proszę. Dobrze, akurat zajrzałam. Lek na wyciszenie. Leki na astmę. Sporo tego będzie, to jest jakiś na żołądek nawet, bo miałam jakieś problemy, na astmę. I tego się tak, słuchajcie, zbiera, no. I tutaj jakieś te, mam jeszcze plasterki, to jest do nebulizacji. No także sporo, sporo, sporo tego wszystkiego. To są takie leki najbardziej potrzebne. To jest lek na moje ten, migreny. Także słuchajcie, jest tego troszeczkę. Nie jest to fajne i nie jest to fajne, jak codziennie trzeba się przedzierać przez to. Ja jeszcze, że tak powiem, na początku prowadząc, prowadziłam sobie takie oto tutaj pojemniczki. Te pojemniczki miały, czekajcie, wszystkie mają coś. Muszę zobaczyć w ogóle, co one mają. One mają trzy przegródki i więc były na rano, po południu i wieczorem, więc mi pasowały. I rozdzielałam sobie je co niedziela. Ale ostatnio ograniczyłam swoją ilość leków do jeszcze większego minimum, jakiego się da. To znaczy po prostu staram się ignorować no, na przykład coś takiego jak ból y, mięśniowo-kostny i tak dalej i biorę tego jakby jak najmniej, żeby już po prostu mój żołądek, który jest pancerny, tak naprawdę nie dostawał jeszcze bardziej w tyłek. Dzielę sobie po prostu codziennie wieczorem tak naprawdę i rano. Po południu nie biorę leków, bo na ten moment nie ma takiej potrzeby. Rozdzieliłam sobie to na rano i wieczór. Po południu biorę tylko kiedy tak naprawdę muszę. No to mam tutaj tej, tej, o, o, tej, tej, tej.
No jest, jak mnie brzuch boli, to, to, to jest wyciągnięte, słuchajcie, jak mnie w sobotę, to jakbyście poczytali na blogu. W sobotę po prostu zachciało mi się kilku chipsów z Lidla. Zjadłam trochę chipsów z Lidla i myślałam, że po prostu mnie, nie wiem, co mi się stanie. Było mi tak niedobrze, wymiotowałam i tak dalej. Więc ta nospa, że tak powiem, mnie troszkę ratowała od bólu brzucha. Ale tu mam takie leki właśnie pierwszej potrzeby, jak leki na do ssania, na przeciwbólowe. Słuchajcie, tu się różne rzeczy znajdą. Ja już po tabletce rozpoznaję. Wystarczy, że mi ktoś położy po prostu normalne, czyste tabletki, ja powiem, co to jest. Po prostu to już jest do tego stopnia. To jest, że tak powiem, magister farmacji to jest nic. Tak samo jestem w stanie, że tak powiem, po opakowaniu powiedzieć, kto co, że tak powiem, kupuje w aptece, bez czytania w ogóle nazwy. No jest to dramatyczne, jest to, że tak powiem, przykre i nie wiem, mi się to osobiście nie podoba. Także osoby, które zażywają same y, witaminy, suplementy diety. Słuchajcie, przejrzyjcie sobie swoje apteczki, bierzcie tak naprawdę to, czego potrzebujecie. Zróbcie sobie najpierw badania na witaminy i mikroelementy. Zobaczcie po prostu, czego wam brakuje. Wtedy to suplementujcie i nie bierzcie nic na wyrost. Bo tak naprawdę też pamiętajcie o tym, że nadmiar też szkodzi. Na przykład nadmiar potasu bardzo źle działa na tarczycę, także uważajcie, bo też można sobie tym krzywdę zrobić. Witaminy C też nie wolno brać nie wiadomo ile, także też sobie nie róbcie krzywdy w razie czego.